Halo, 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 witam kochani, Polska to jest moja i wasza ojczyzna. <laughs> Czyli nasza ojczyzna. Witam w naszej odwadze, w naszej ojczyźnie i kłaniam się niziutko całemu światu, kochani. Marzec 5 i śnieg pada. I chciałam wam pokazać, jak pada śnieg w moim ogródku. A dzisiaj mam urodziny, także już dziękuję tym wszystkim, którzy mi wysyłają te życzenia, wysyłają i tak wysyłają z całego serca. Dziękuję Joanno, dziękuję Sylwusiu, Anusia. <laughs> Także od samego rana ruch na moich mediach, mailu, Whatsappie, kochani, kochane, kochani, dziękuję. Oczywiście, które? 36, jak co roku od kilku <laughs> lat. Posłuchajcie, marzy mi się, marzy, bo pada świeży śnieg i mówię, wyjdę, nagram, pokażę, żeby pochodzić na bosaka, ale jeszcze się wstrzymam, jeszcze się chwileczkę wstrzymam, trochę złapię tej odporności, no bo już nie będę przeginać. Już nawet mówię, dobra, zdejmę ten, nie będę zakładała kapturka, ale kapturek musi też być. Jest, posłuchajcie, przyjemnie, jest cisza. W tej ciszy pada śnieg. Płatek koło płatka i płatkiem pogania. I obok płateczka następny płatek. I ten zaczarowany świat, Czas Aniołów, bo to jest mój tutejszy Czas Aniołów. Czas Aniołów to jest miejsce i twoje, i moje w naszej odwadze. I zobaczcie, jeszcze nie bardzo co widać, bo śnieg przykrywa jeszcze te jesienne chaszcze, nagietki, pozostałości po nagietkach, ale już, już powoli tulipaniki są takie. Także za chwilę wiosna, no 21 marzec za moment, posłuchajcie, i wiosna przyjdzie i będzie tak zielono. A dzisiaj jest biało i witam Was. <laughs> Boże, jaki piękny świat. <laughs> Jak jest cudownie, no cudownie i cieszę się, że się mogę razem z Wami cieszyć. Dzielić się tą radością, która jest w nas. Bo czasem jest tak, że mówimy, w nas to już nie ma tej radości. Nie, ona jest, tylko ją trzeba tak troszeczkę ogrzać tym ogniem miłości, <laughs> mniejszej lub większej, i ona się dalej otworzy i będzie dalej promieniować na świat. A choinka przepiękna, prawda? Zobaczcie, jaka piękna. Ja tak co przyjadę, co pół roku, bo ostatnio byłam w listopadzie, to się mierzę z tą choinką i znowu mnie tak bardzo przerosła. <laughs> A dzieje jej są ciekawe, bo rosła w różnych miejscach w tym ogródku. Myśmy ją przesadzali raz tu, raz tu i w końcu powiedzieliśmy, dobrze, może w końcu tu. A jej siostra jest w innym miejscu, jest sporo niższa.
A ta jednak to miejsce, co to znaczy, posłuchajcie, kochani, miejsce. Miejsce czyni cuda. Oj, czyni, czyni. Zakładamy kapturek, bo zimniutko. Kochani, a tam mamy kalinę, a tam posadzone wiśnie jesienią. Dariusz posadził. Także posłuchajcie. Przyjdzie wiosna, tu ten szpaler wiśni będzie kwit, tam też będzie kwitło, kalina będzie kwitła. Kalina też do tej pory ma owoce, <laughs> te jesienne niezebrane. I kochani, jest cudownie. Będzie cudownie, a jest cudownie. Pozdrawiam bardzo wszystkich serdecznie. <sighs> Jednak nie ma to co jak w domu. W polskim domu. To pa, pa.